Profesjonal team of ghost hunter PTGH. Zapraszamy. Nawiedzony dom wiwożnie. Moje nazwisko Szolkiewicz, Jestem śledczym paranormalnym. Właśnie, że Państwo dużo wiedzą na temat tego, co Nie, domu. Babkę wczoraj zaczepiłam, bo no ona ma 89 lat, bo mi tu nie daje spokoju. I była taka historia z Niemca. Ona ma 89 lat, tu mieszka i mówi, niech mi Pani opowie, a takiej starszą osobę zaczepiła. To mieszkał facet, mówiła, za Niemca, jest synem 12 lat. I on go bardzo nie lubił, a za Niemca nie było policji nic. Podobno tak, co za słowo, tak go poś, podobno lał. Oni, że tu byli kimś. No to między sobą ludzie szybrali. Że go lał, tak lał, nagle to dziecko znikło. Ja nic tylko podejrzewam, będzie tu p. Buty w powietrzu butelki latały. Aha i tu pod koni nie wiem dlaczego. I spierdziałało wszystko w nocy, tu się nie da, to jest przeklęty dom dla mnie i ja ta tu łazi w nocy zdjęcia, co robi to. Ja mówię p... Wyście tutaj to wezwali, nie? No tu stoi. Chcesz pan? Tak, tak, tak. tak. A. a ja już padłem od kogo, więc tylko proszę się zagadać. To chcemy a... no, no. robić śledztwo, nie przyjedziemy po prostu z nas... Jestem jak no. śledczy, badać paranormalne. jest no. ale, ale oprócz tego no. Będzie, no. będzie nasz biskup, tutaj robimy mszę tutaj. No. No, no. Na razie po prostu w naukowej Patri, E, Fili, Espiritu Spiritu Sancti. Mamy również zespół Piotra, który jest demonologiem. Co jest tam, jak. jak... Jakaś znajoma od nich, mi poprosiła, poprosiła mi zlecenie na tablica PL, mam ogłoszenie jako jedyny w Polsce, po prostu zjawiska paranormalnie śledztwa na tablicach na OLX-cie i po prostu mi tam... No dobra, no i zadzwonili do pana, no i mówią, nie, że niech pan przyjeżdża, bo się nie da spać. No rozmowa, na no, przede wszystkim po prostu od razu przyjęli po mnie, mówię, nie ma sprawy, rozmowa na miejscu, co się dokładnie dzieje, jakie objawy i tak dalej i po wywiadzie po prostu mówię, dobra, nie ma sprawy, ja muszę to przenosować, no bo jestem sceptykiem, tak, ja rzeczywiście muszę oberwać tam szklanką, czyli dług musimy ja rzeczywiście popchnąć, muszę poczuć tego ducha wtedy okej, w porządku, no proszę, dziękuję. dzięki naukowemu podejściu, czyli ten cały sprzęt, który po prostu dysponujemy, rozstawiamy w tym momencie, po prostu jesteśmy w stanie potwierdzić, czy przyjedzie telewizja, także po prostu już telewizją ekipa nasza ta będzie zespół cały czas, tak, Bo to jest taki temat, rzadko kiedy po prostu... Bo tak, strefa 11, no to są, to są bajki dla mnie, to są takie dziecięce zabawy w Tego sprzętu mamy dość dużo, dlatego no nawet ludzie się tym zentytuowała, że chcieliby tu przyjechać na dzień to nie nie, nie, nie było to plelek, Tak, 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 nie tak nie no, mówię, ja się mówię, no, bo mówię, no, rodzin, weźmy też wystrasz, że my też z tego domu uciekł. Oni wyremontowali, włożyli kasę, kupili, co to teraz tu jak się nie da mieszkać? Nie, teraz to po prostu jak już poślecie, tak... A z był wisielec. Nie było żadnego wisielec. No to może będzie się odsunie ode mnie za chwilę. <laughs> nie ktoś tutaj przeknęli, bo powiedział jakiś kradzialek babcia mi opadała, że... Oni się o majątkach i że tutaj nikt nie będzie A dużo jest takich domów nawiedzonych? Właśnie. Znaczy dużo jest, tylko ludzie się, ludzie się wstydzą, ludzie się boją. Co powiedzą sąsiedzi? Mówię to sobie w państwie. Mówię, mówię, o, tym mówię, o tym każdy wie. Mówię, o tym każdy mówię tak. Wyście się wprowadzili, podobno wam tu mówili, żebyście nie przychodzili rzeczy straszy, że tu kupę ludzi uciekało Ale nie da się. No, no, wiemy, no bo, no, bo... My tak nie dowierzali. Myśmy nie dowierzali Ludzie no, te też czasami pieprzą głupoty. Tak, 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 tak. Ja tak dlatego tak samo wejki wie. nie wierzę, ja, się ja muszę się przekonać, przekonać na własnej skórze. Tutaj, rzeczywiście straszczy po prostu ludzie na A tu jest prawda. Znaczy to jest tak, ja nie mogę powiedzieć, które jest póki póki tam nie, nie zrobię śledztwa, tak, i nie ma raportu. Jeżeli jest raport, to wiem. To to wtedy, wiadomo, to no to oficjalnie wiadomo. No właśnie, to chodzi o... Wprowadzenie. Znajdziemy się w nawiedzonym domu. Dostaliśmy dzisiaj zgłoszenie i będziemy musieli przeprowadzić tutaj paranormalne śledztwo. Mało rozstawiamy sprzęt. Kamera wizyjna. Użyjemy również sprzętu, jak radio SB11, SB7, dyktafon cyfrowy, Melmeter z wykrywaniem cieni, kamera full spectrum oraz aparat full spectrum, siatkę laserową, dwa różne modele. Oraz tutaj pozostałe urządzenia, dzięki którym będzie łatwy, w łatwy sposób możli, można będzie nawiązać kontakt. To tutaj elektrostatyk, wszystko działa. W tym momencie będzie można pomału się brać za przeprowadzenie śledztwa. Włożymy światełko. Tak to wygląda. Jakikolwiek ruch, nawet głośne powiedzenie: Raz, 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 raz. To jest bardzo czułe. Wystarczy lekko puknięcie. <laughs> Działa. Tu jest również taki detektor. Wszystko i się będzie w Teraz tak. Mówiłem, że są dwa rodzaje siatek. Jedna siatka to jest. To na pewno wszyscy znają. Siatka laserowa tego typu lub siatka laserowa tak W połączenie właśnie z milimetrem, z wykrywaniem cieni bardzo dobrze się spisuje. Tak. Także będziemy mogli za chwilę przeprowadzić parę małe śledztwo i pomóż rodzinie, która prosiła nas o pomoc. To by było tyle do pokazania zwykłą kamerą. W tym momencie przechodzimy już na czuwanie, na monitorowanie po prostu zaprezentowanym Państwu tutaj sprzętem. Tak on wygląda. I za chwilę pokażemy po prostu Państwu, jak to jest w użyciu. I porównamy sobie, po prostu jaka jest różnica pomiędzy e, Radiem Duchów SB11 a 7. -ką. Także e, ilość e, stosowanego sprzętu, czyli ilość e, kamer full spectrum, aparatów full spectrum, e, radii e, SB11 czy 7, czy milimetrów, to wszystko zależy po prostu od badanego miejsca. Czy jest to zwykły domien rodzinny, czy jest to jakiś duży obiekt. W tym momencie w tym momencie widzicie Państwo, jeszcze nie przeprowadzamy śledztwa, a już właśnie jeden z detektorów po prostu wygrył obecność ducha. W tym momencie po prostu muszę kończyć nagrywanie kamerą, a włączyć po prostu termowizję, noktowizję i kamerę full spectrum. Tak więc detektor działa. Dał znać jakiś duch o sobie, prosi o kontakt, tak więc kontakt zostanie nawiązany. Spoglądając na zegarek, jest godzina, dochodzi w pół do pierwszej w nocy, więc godzina duchów jest dla nas. Śledztwo wstępne, urywki. Ty wiesz, jak mam na imię? Co mamy, co należy zrobić, aby w tym domu nie nie straszyli duchy. Radio Duchów działa na innych częstotliwościach niż radio UKF. Umożliwia to kontakt z drugą stroną. Zrobiło mi się bardzo zimno. Czy możesz się przedstawić, jak można imię? Jak tutaj byłem ostatnio robić badania wstępne, ktoś mi tam się nagrał, powiedział nazwisko piekarski. Jak masz na imię, panie piekarski? Czy ktoś potrzebuje mojej pomocy? Co mogę dla Ciebie zrobić? Tak, zmniejszyłeś mi temperaturę, okej okay. Dobra, dzięki Wpłynęłeś na urządzenie Spróbuj wpłynąć na jakieś urządzenie które jest na, na meblach no właśnie no właśnie właśnie widziałem Cię jeszcze raz próbuj do tej z tych pudełek które są na blacie kuchennym czy możesz podejść do blatu kuchennego i do którego z tych pudełek czy Ty możesz to dla mnie zrobić dość któreś pudełek które są na blacie kuchennym o jeszcze raz dzięki dzięki dość jeszcze raz te pudełeczko dość jeszcze raz te pudełeczko czy jesteś w stanie uderzyć coś przewrócić zwróć na siebie uwagę że tutaj jesteś Mnie. Jeżeli tu jesteś koło mnie powiedz mi co w tej chwili trzymam w ręku, co ja mam w ręku. Powiedz mi! Na wasze prośby i maile przeprowadziliśmy eksperyment. Przeuwa Uważaj jak spada temperatura. 11 wygrywa znane temperatury. A tutaj mamy potwierdzenie na milimetrze. O, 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 jeszcze raz tak zrób. Elegancko ci poszło. Zrób jeszcze raz tak. Pada rekord Europy w Polsce, a nawet i rekord na świecie. Polska grupa PTGH rejestruje 113,4 gausa aktywności paranormalnej w jednym z nawiedzonych domów w Polsce. Dlaczego wykorzystujesz do tego celu niewinne dzieci? Co oni ci zrobili? Kamera statyczna zamontowana w kuchni Takiej samej kamery używa Team Ghost Adventures. Chcę mi coś powiedzieć do ucha, coś poszeptać, A lepiej, jakbyś coś uderzył, byś coś przewrócił. Chyba, że nie masz siły, nie pojawiłeś dzisiaj. Dlaczego my wszyscy? Boisz się mnie. Boisz tylko małe dzieci stracisz, tak? Niewinnych ludzi. Nie się boisz. Jesteś zwykłą ciotą. Byś był prawdziwym duchem, byś we mnie nie rzucił. Jakimś puszką, cokolwiek, zobacz na bracie, ile masz tam różnych puszek, jakichś słoików, butelek. Ruć we mnie coś. Ponad 30 rodzin z tego domu uciekało w nocy. Złudź mnie też, żebym też uciekł z tego domu. Rzuć we mnie czymś. Jak masz jaja. Nie wierzę w bajki, że się same mogą drzwi zamykać, szafki mogą się otwierać, zamykać, czy przedmioty się przemieszczać, fruwać. Nie wierzę w takie bajki. Po prowokacji nagłe i silne pole EMF. Zakłócenie pracy kamery zamontowanej w kuchni. W zwolnionym tempie na pokładkowych zdjęciach można dostrzec twarze. W tym samym czasie w piwnicy dziwny odgłos zarejestrowała kamera statyczna. Obrazy z kamer po prowokacji przedmioty się przemieszczam kuwać i takie bajki A może ja wiem kim ty jesteś Właśnie Tak Ty, które przybywasz tu Ty, który przybywasz, przebywasz w tym domu, straszysz ludzi. I ludzie uciekają po bogu w płanice. Czy ty kiedykolwiek żyłeś na ziemi? Demon potwierdza swoją obecność. No... Nieźle. Po błogosławieństwie. Tak więc widzicie, nagrywam EVP. Krzyż mam powieszony. Póki krzyża nie wyciągałem, było wszystko ok. Odkąd po prostu pobłogosławiłem dom, namaściłem olejkiem egzrystowanym, nagle się zaczynałem tutaj dziwne rzeczy dziać. Nie idzie, otworzyć drzwi. Chciałem na zewnątrz te drzwi namaczyć olejkiem i niestety, ale o, tu nie tu jest szczelina. Widać o. Wymagam, jest tutaj. A tu nagle kurde jest zatrzaśnięte i nigdzie Także nie trzeba poczekać, aż przyjedzie właściciel domu. Także tutaj spokojnie sobie poczekam. A ty, który to jeśli nie pozwolisz mi opuścić tego domu, wyznaj swoje imię. Jak masz na imię? Jeżeli się nie boisz, mnie ja się Ciebie na pewno nie boję. Co chcesz mi powiedzieć? W tych ostatnich chwilach to, że włączyłeś mi przed chwilą detektor, który był schowany w walizce, nie mógł sam się włączyć. Dlaczego nie reagowałeś, jak prosiłem cię, na urządzenia? Teraz, jak już jestem spakowany, już mam jechać do domu. Nagle chcesz ze mną rozmawiać. Bałeś się wcześniej, a możecie błogosławieństwa! Zmotywowały i tak na ciebie to bardzo mocno podziałało. Wystąpili: Peter, śledczy paranormalny, Piotr, demonolog, Szymon, biskup egzorcysta. Zdjęcia, muzyka, montaż, udźwiękowienie. Na zlecenie grupy PTGH w Polsce. Czytał Piotr Cichacz. Witam. Nazywam się Piotr. Jestem amatorem lektorem. Użyczam swojego głosu do różnych produkcji. Między innymi do dżingli i do spotów reklamowych. Scenariusz. Reżyseria. Zdjęcia. Produkcja. Mastering. Realizacja dźwięku. Szedar. Profesjonal Team of Ghost Hunter PTGH Profesjonal Team of Ghost Hunter PTGH Zapraszamy. Profesjonal Team of Ghost Hunter PTGH Profesjonalny zespół Tropicieli w duchów PTGH. Boisz się? Mieszkasz w nawiedzonym domu? Wejdź na naszą stronę internetową www.goscanter.pl Dysponujemy najnowocześniejszym sprzętem do wykrywania zjawisk paranormalnych. Boisz się? Skontaktuj się z nami. Nikogo nie pozostawimy bez pomocy.